Ta pierwsza morska podróż do Australii, łotry przy burtach, prostytutki w kojach. Wszyscy się bali, łkali i rzygali w drodze do raju. Przewrotności twoja, panie, coś wieszcze nam nieznanych planach. Miał czarne diabły strzegące wybrzeże Edenu, który przeznaczyłeś dla nas, a w który nikt, prawdę mówiąc, nie wierzył. Czym żeśmy marni zasłużyli na to? Ten, co zawisnąć miał za kradzież płaszcza, płakał nad swoją niechybną zatratą. Nie widział ciebie w robaczywych masztach, statku, co tylko był więzieniem nowym, tej, co kupczyła ciałami swych dziatek. Ani przez mgnienie nie przyszło do głowy, że to nadziei nie rozpaczy statek. Nie jeden żołnierz z ponurej eskorty, bo czym się los ich od naszego różnił, wiedział, że nigdy już nie ujrzy portu, gdzie go podejmą karczmarze usłużni i płatne dziewki, że zabraknie rumu, zanim do celu przygnasz okręt szparki. Z marynarzami pili więc na umór i wbrew zakazom grali o więźniarki. Prawda, nie wszyscy próby twe przetrwali, ale też ciężkość nas doświadczał, panie. Nie oszczędzałeś nam wysokiej fali, za którą mnogim przyszło w oceanie zakończyć żywot. Innym dziąsła zgniły, wypadły zęby, rozgorzały wrzody, więc znaczą nasz zielony szlak mogiły szkorbutu szału francuskiej choroby. Nikt nie odnajdzie w ruchomych otchłaniach ciał nieszczęśników oprócz ciebie, Boże. Ich żywot grzeszny epitafiów wzbrania, lecz ukarani, więc wystarczy może, żeś się posłużył straszliwym przykładem. Oni naprawdę dotarli do piekieł, a umierając nie wierzył z nich żaden, że w swym cierpieniu umiera człowiekiem. Ląd nam się wydał niegościnny, dziki, łotr bez honoru, kobieta sprzedajna. Z dnia dzień jak się stać ma osadnikiem nieznanych światów, bo rozpoznać raj nam nie było łatwo. Znaleźć w sobie siłę, wbrew przeciwnościom bez słowa zachęty, by mimo wszystko żyć, nim nam odkryłeś kraj szczodry w zboże, złoto i diamenty.
Łajdacki pomiot, łotrowskie nasienie, czerpiąc ze spichrza twoich dóbr wszelakich. Choć tyle wiemy własnym doświadczeniem, w nas jest raj piekło i do obu szlaki. W nas jest raj piekło i do obu szlaki. W nas jest raj piekło i do obu szlaki. W nas jest raj piekło i do obu szlaki.